Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie już z lotniska. Słuchajcie, tutaj jesteśmy na kawce w Maku, <laughs> są, są nasze rzeczy. I powiem Wam, że trochę tego było i trochę to waży. Cieszę się, że mamy wynajęty samochód od razu, bo spakowałyśmy się w dwa duże plecaki plus dwie takie mniejsze torby czy plecaki. No i jest ciężko, słuchajcie, na odprawie. Jak wyjęłam wszystkie płyny i tą elektronikę, o której Wam wczoraj mówiłam, to nie potrafiłam później zamknąć plecaka, bo tego tyle jest. Liczę na to, że tyle płynów zużyjemy, że wiecie, później bez problemu się e, spakuję w drodze powrotnej. Mm, ale tak, witam Was serdecznie w nowym vlogu, we vlogu podróżniczym. Lecimy do Czarnogóry. Przed nami cały tydzień w Czarnogórze, trochę zwiedzania, jeżdżenia, wypoczywania, kąpieli i zabawy. Także zapraszam Was na takie vlogi. Jestem w okularach niestety nadal. Może później nałożę soczewki, ale no na razie okulary. Także cóż mogę powiedzieć? Ahoj, przygodo. Druga kawa, godzina dziewiąta. Witam z Czarnogóry, to jest nasza fura na ten tydzień. Toyota Yaris w automacie. Jeździłam czerwoną, to teraz będę miała białą. A to jest nasz dobytek. No skromny, skromny. Znaczy bagażnik jest skromny, ale dobytek ujdzie. No oni się tu nie spieszą, powiem wam. Czekamy na dokumenty i na umowę z samochodem już jakieś dwadzieścia minut. Miało być pięć, ale już nieważne. Chciałyśmy jeszcze pojechać na ten taki jakby wodospad, którego nie ma. Wykupiłyśmy kartę SIM. Zapłaciłyśmy za nią dziesięć euro i tam jest pięćset giga, więc to akurat spoko, bo to nam wystarczy. Pamiętajmy, że Czarnogóra nie jest w Unii, więc można się naciąć. Od razu wyłączamy sieć w momencie wylotu z Polski. To, <laughs> to od razu wam powiem, bo kiedyś zabuliłam. Także tak wygląda nasza Toyotka. Ja czekam na pana i mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć chociaż trochę ten wodospad. Wiecie, mam drona, udało mi się zmieścić drona, więc nie ukrywam, że liczę na jakieś piękne widoczki. Mm. Poza tym jest jeszcze wcześnie, więc zdążymy. Jeśli chodzi o tą startówkę, jeszcze wam tylko powiem, że na początku mi telefon nie łapał sieci i wystarczyło to, co robią wszyscy informatycy, włącz, wyłącz i zadziałało, także bardzo się cieszę. No generalnie już jesteśmy gotowe do drogi, tylko, tylko odjechać, więc na pewno wam będę dawać później znać co i jak. Do tego wodospadu z Podgoricy, bo my lądowałyśmy w Podgoricy, nie wiem czy mówiłam, jest, słuchajcie, siedem chyba i pół kilometra, więc dwanaście minut samochodem i już nie mogę się doczekać, także będę wam na pewno dawała znać co i jak dalej. Zobaczcie, tak jest na wejściu, to jest dosłownie dziesięć minut od lotniska. Zobaczcie na kolor tej wody. Ha, idziemy na kawkę. Tu się ludzie kąpią, ja nie ukrywam, że mamy całe bagaże ze sobą, więc jeszcze chwila i mnie namówią. Jezu, jak pięknie.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap.
Słuchajcie, jesteśmy na miejscu, taki mamy widok, Villa La Vie. Pokażę wam tak i idziemy się No, idziemy się, wiecie, zaczekować. Proszę bardzo. No, widoczek taki mamy. Tu jest nasza furka, kierowczyni. Idziemy, idziemy, dzień dobry, idziemy się przedstawić.
All the bad for the good in my head when I'm lost. Uh, yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts.
I słuchajcie, tutaj mamy burek z mięsem, jeszcze ciepły, kupiony w pobliskiej piekarni. A tutaj z kolei jeszcze burek i po kawałku pizzy. I już Wam pokazuję. Mm, burki kosztowały trzy czterdzieści euro za dwa, a pizza dwa czterdzieści za dwie i zgrzewka wody sześć euro. Powiem Wam, że mi się tak pić chciało, że bardziej się wody nie mogłam doczekać niż jedzenia, ale zaraz sobie spróbuję i dam Wam znać, jak smakuje i nie czuję, że rymuję. No powiem Wam, że tak wygląda burek. Mm, dla mnie szału nie ma, jest to bardzo tłuste mięso po prostu smażone z cebulą, wydaje mi się, że wieprzowina. I ciasto, tylko nie pamiętam, czy to jest francuskie, czy jakieś półfrancuskie. Mm, bardzo mi to było polecane, cieszę się, że spróbowałam, odhaczone. Idzie się tym najeść, ale to raczej nie jest potrawa jakaś zapchać, ale to raczej nie jest taka potrawa, wiecie, moja ulubiona. Niech to będzie idealne podsumowanie i zakończenie dzisiejszego wieczoru. To już ten wiek przed dwudziestą drugą, celulit, atak. W ogóle słuchajcie, to jest moja pielęgnacja, to są różne rzeczy, soczewki, tampony, waciki luzem. Wiem, że niektórzy mogą być oburzeni, ale no trudno. Kupiłam sobie dwie nowe rzeczy, trochę tak na wypróbowanie, wiecie, a trochę po prostu y, chciałam, miałam ochotę. Tropikalne Bella Ciało. Brzmi bardzo kusząco i to jest suchy olejek. I ja już go testowałam i powiem Wam, że to jest coś dziwnego, bo ten olejek jest naprawdę suchy. Um, jego nawilżenie jest takie, no powiedzmy trzy na pięć, natomiast bardzo fajne odczucie daje i ten taki efekt nawilżenia utrzymuje się do drugiego dnia. A tutaj mam, proszę bardzo, proszę bardzo, Biotinę Food Therapy Urea trzydzieści trzy procent. Jestem bardzo tego ciekawa, bo właśnie zaraz użyję po raz pierwszy, a na usta na wyjazdach zawsze wjeżdża Carmex, więc w sumie poza twarzą taka moja pielęgnacja, jeśli chodzi o te miniaturki, no to skusiłam się na coś jeszcze. I jutro na ciało ląduje Dax Sun i to jest pięćdziesiątka i to jest fajna pojemność, bo to jest pięćdziesiąt mililitrów, więc to nie ma problemu, jeśli chodzi o bagaż podręczny. A jako perfumy tutaj wzięłam, pozdrawiam Anitę, Do Not Drink, będą mi się po prostu kojarzyły z tym miejscem. Wiecie, że ja mam tak, że perfumy kojarzą mi się z danym miejscem, więc e, jeśli chodzi o Czarnogórę, to będzie Do Not Drink i to jest mandarynka i matcha.
Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Jutro zabiorę Was do Ulcinj, będziemy zwiedzać, ale też tak na luzie. Chcemy sobie zwiedzać spacerkiem. To, co uda nam się zobaczyć, to Wam pokażę. Będziecie ze mną. Na dzisiaj się żegnam i widzimy się jutro.